W ogóle tego nie zrozumiałem. Jego pozyskanie nie jest proste.
Dzień dobry, dzień kolejny. Dzisiaj zaczynamy nietypowo, bo zazwyczaj śniadania mamy w hotelach, ale dzisiaj trochę sobie pospaliśmy i postanowiliśmy wjechać do jednej z moich ulubionych śniadaniowni. A w zasadzie to można tu też przyjść do 10 wieczorem, czyli IHOP, International House of Pancakes. Byliśmy pierwszy raz w 2019 i tak było, także dzisiaj powtarzamy. O, właśnie na takie śniadanie liczyłam. Olo bardziej tradycyjnie, mniej na słodko, ale pancake'i też są. I tak właśnie wygląda IHOP z zewnątrz, chociaż ten taki był dosyć mały. Widzieliśmy większe. Po takim super śniadaniu czas na trochę sportu. Będziemy dzisiaj pływać ślizgaczami po Parku Narodowym Everglades. W poszukiwaniu aligatorów oczywiście. Jak widać, na ślizgacza można sobie kupić 4 piwa i lód. Mam nadzieję, że te na bagnach będą trochę bardziej prawdziwe. Tutaj mamy dumnego ojca, ale wy pewnie nie widzicie tam na trawie, w zasadzie przy jego nosie, trochę w lewo, trochę w prawo, jest 8 małych, około miesięcznych aligatorków. One tutaj są na dziko jakby, a potem mniej więcej w okolicach wieku 3 lat sobie stąd pójdą. Opiekunowie ich nie karmią, karmią tylko te dwa duże aligatory, mamę i tatę, które tutaj są całe swoje życie. A te małe po prostu teraz w tej chwili jedzą jakieś robaki, muchy i inne. I dopóki mogą się przedostać przez kraty, no to mogą sobie wchodzić i wychodzić. Natomiast jakby idea jest taka, że potem te małe aligatorki sobie stąd pójdą na wolność. Jeżeli do mniej więcej 3. roku życia tego nie zrobią, to mama je podobno zje. Mama aligator. Już jest po prostu trochę wyczerpana. Aligatory rodzą się z 40 zębami na górze i 40 na dole, a w ciągu całego swojego życia wymienią około 3000 zębów. I nie muszą czekać, aż jeden wypadnie, następny urośnie. Po prostu jeden wypada i drugi od razu wychodzi. A takim czymś będziemy płynąć. Podobno jest dosyć głośno. Pewnie tego za chwilę pożałuję, ale ponieważ jest tak gorąco i duszno, to żebym chciała wsiąść na tą łódkę naprawdę.
Tu.
Nie, to nie jest tak głośno na razie.
To jest z tyłu. On na razie jest na wolnych obrotach, to tak.
Nie. Jak widzicie, siedzimy w pierwszym rzędzie.
Tak, to bardzo przyjemne. Włosy już mam całe rozwalone.
Mega!
Aligator płynie tam z przodu. Aligatory na wolności żyją około 50 do 60 lat i z tego, co opowiadała tutaj pani, która się nimi zajmuje, umierają w zasadzie głównie z tego, że są leniwe i im się po prostu przestaje chcieć cokolwiek robić. Natomiast w niewoli potrafią żyć nawet do 120 lat. Pełnoletność osiągają w wieku 3 lat, natomiast są gotowe do reprodukcji w wieku mniej więcej 6-7. A my z naszych łódek, z naszych ślizgaczy wodnych przenieśliśmy się do serca parku Everglades, który w języku Indian znaczy rzeka traw i chroni 20% tego południowo-florydzkiego <laughs> parku Everglades właśnie. Generalnie błędnie się czasami zakłada, że Everglades to są bagna. Taka prawda jest taka, że jest to rzeka o szerokości 80 km i chyba jest najwolniej płynącą rzeką na świecie, bo przemieszcza się tylko o 400 metrów w ciągu dnia. I cały miesiąc zajmuje jej przemierzenie trasy z rzeka Okeechobee, z jeziora Okeechobee aż do Zatoki Florydzkiej. Park Narodowy Everglades jest trzecim największym parkiem narodowym Stanów Zjednoczonych, zaraz po Dolinie Śmierci i po Yellowstone. Odsyłam Was do naszej playlisty z 2019 roku, tam byliśmy w obu tych parkach. Taki spacer w drzewach. Drzewa rosną w wodzie. Powiedziałabym Wam, jak ten szlak się nazywa, ale to jest jakaś indyjska nazwa. Pahi Oki albo coś takiego. Nie jest łatwo. Ale wszędzie po tych szlakach spaceruje się takimi kładkami, więc w zasadzie większość z tych szlaków dostępna jest też dla osób na wózkach albo dla rodzin z małymi dziećmi i wózkami. Super, ale o tym, jak tutaj jest wilgotno, niech świadczy na przykład ta ławka, w zasadzie jej oparcie. Tak się nazywa Pahi Oki Trail. Park jest domem dla ponad 36 zagrożonych gatunków zwierząt, w tym m.in. puma, aligator czy manat indyjski, którego udało nam się zobaczyć, a w zasadzie jego nos nam się udało zobaczyć. Chyba mamy dwa manaty obok siebie. Czekamy, aż wypłyną.
Gdzieś grzebną znowu.
Tak, grzebną wodę.
A tu jest manat.
<laughs> Się schował. O, jest.
Dwa. Dwa tutaj są.
Oprócz tego mieszka tutaj ponad 350 gatunków ptaków, 300 gatunków ryb, 40 gatunków ssaków i 50 gadów. Także park jest domem dla naprawdę ogromnej ilości zwierząt.
A dzisiaj robimy pranie, a raczej dzisiaj wieczorem robimy pranie.
Tutaj mamy taką dużą, dużą pralnię w miasteczku i takich pralni w miasteczkach najczęściej jest kilka albo nawet kilkanaście. Jak nie macie drobnych, to zawsze możecie rozmienić do praleczki. No i się tam międroli. Ola już przydygała wózeczek na pranko. Buzio pranka. Jedziemy do suszarki. Słuchaj. Słuchaj.
A my spacerujemy sobie teraz szlakiem, który się nazywa Anihanga, plus minus. I to są takie fajne platformy drewniane, które zostały wypuszczone w tą całą rzekę, którą jest tak naprawdę Everglades, ewentualnie w te bagna, które tutaj się znajdują. O właśnie, takimi platformami się tutaj spaceruje. I wypuszczone są te pomosty również na wodę. Dzień dobry. Czy wy widzicie, jak ta woda jest niesamowicie czysta, jak widać dno? A my się żegnamy już z wami z Parku Narodowego Everglades. Na pewno warto, na pewno fajnie jest tu przyjechać. Nam się bardzo podobało, wystarczyły nam 2 dni tak naprawdę tutaj. A teraz udajemy się na lotnisko, znowu do Orlando i lecimy na północ do miejscowości Cleveland w stanie Ohio. Do zobaczenia.